Słuchajcie, w poprzednim odcinku zapomniałem podładować telefonu, yy, dlatego niestety się przed odcinek przerwał, ale teraz jestem. Siemanko ludzie, z tej strony megnes i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj przetniemy pasek i zobaczymy, jak to wygląda. To jeszcze się nie do końca zamalowało, choć... Jaki był nasz pierwszy ten? Ten już się nawet zrobił. Ten już się nawet zrobił, choć widać, jakby był mokry. Ten już się nawet zrobił. Ale słuchajcie, dobra, idziemy przecinać pasek. No a potem robić swoje. Słuchajcie, dobra. Wezmę was teraz. Weźmiemy to. Nie wiem, jaki to ma być długość. Przecięliśmy pierwszy pasek. Przecięliśmy pierwszy pasek i zobaczymy, jak to będzie działać. Słuchajcie, to było trudniejsze niż myślałem. Musiałem najpierw kartkę, żeby ten magnes przykleił się do kartki i tą kartkę posmarować klejem, żeby przykleiła się do tego. I teraz mamy idealny magnes. A więc zmagnezujemy jeszcze te. Dobrze, słuchajcie, wszyscy są zamagnezowani. Więc teraz musimy bardzo delikatnie iść tutaj. Bardzo delikatnie położyć i przykleić na lodówkę. Słuchajcie, magnesy nas zawiodły. Obiecuję wam, że wszystko zrobiłem dobrze. I te magnesy po prostu nas zawiodły. Nie przykleiły się. Ta figurka bardzo cierpi yy, i spadła, ale dlatego, że nie chcę, żeby ten odcinek był aż za krótki, to mm, zrobimy tak. Nazwiemy każdego z nich. To pan, szyb, pan Szybka Burza. Yy, to co to może być? Pan Wielka Piącha. El Primo leci. O. Mm. Latający gostek. Bo taka peleryna to... O, to już mieliśmy do niego nazwę Pan Zielona Piącha. Dlatego... Super Bezmózg. I...
Mega filozof. Słuchajcie, takie beznadziejne nazwy. E, najlepsze to było chyba Pan Zielona Piącha albo Pan Piącha, ale słuchajcie, no niestety zawiodłem i ja was. I te magnesy nas, a więc bardzo mi jest smutno. Może jeszcze coś pokombinujemy, ale jak na razie to tyle z tego odcinka i z poprzednich odcinków. Całe od pudełka do aż tego zrobiliśmy, daliśmy radę, no ale niestety z tym ostatnim etapem to jakoś gorzej. Cześć.